Siema! Za nami kolejna, piąta już runda drugiej ligi seniorów, no i póki co nie jest kolorowo, ponieważ no, wygraliśmy tylko jeden meczyk, natomiast faktycznie kojarzenia i nasi przeciwnicy nie byli zbyt fortunni. Natomiast dzisiaj mierzyliśmy się z drużyną, która przynajmniej rankingowo była od nas słabsza, a moim przeciwnikiem był Jarosław Hemerling, ranking 1905. No i w tej partii zobaczycie coś moim zdaniem bardzo pięknego. Także zachęcam do oglądania i żeby nie przedłużać, lecimy już. Dodam, że właśnie widziałem, że przeciwnik raczej zagra ruch E4, no i tak zastanawiałem się przed partią, czy wolę zagrać C5 tak jak zawsze, czy może zmienię coś. Jak wiecie, grywam też E5, grywam E6, no i zdecydowałem się, że zagram po prostu ruch E6, czyli obronę francuską. No stara miłość nie rdzewieje, grałem to kilka lat temu, potem trochę przestałem, ale ogólnie lubię grać sobie Francuza, szczególnie że teraz, jak już gram E5 także, no to nie boję się tego, że w którymś momencie przeciwnik zbije mi na D5, no bo gramy sobie gierkę. I mój plan był taki, że będę starał się grać szybko, będę starał się nie komplikować jakoś bardzo pozycji i zobaczymy, co przyniesie los. No i tutaj przeciwnik zagrał E5, ja zagrałem C5, C3, no i do tej pory takim głównym wariantem, który grałem i ogólnie głównym wariantem obrony francuskiej, grywałem tutaj skoczek C6. Natomiast na tę partię stwierdziłem, że zagram sobie hetman B6 z taką ideą, że zostawiam tego skoczka po to, żeby zagrać goniec D7 i tego gońca wymienić. I wiedziałem, że to jest, nie mogę powiedzieć, że kontrowersyjne, ale nie jest to najlepsza droga. Można grać trochę lepiej, ale ja sam kolorem białym nie lubię, jak przeciwnicy mi tak grają, no to stwierdziłem, spróbujmy. Nastąpiło więc bicie, bicie, no i tutaj przeciwnik nawet po partii rozmawiał ze mną, że mógł zagrać ruch B4 i to jest bardzo ciekawy wariant. Nie wiem, jak ja bym sobie poradził. Szczerze mówiąc, chyba bym tego gońca wycofał i godził się na trochę gorszą pozycję, ponieważ oczywiście mogę zbić tutaj, tutaj i teraz muszę wykonywać jakieś jedyne posunięcia, typu muszę wrócić, przeciwnik zagra A4, ja muszę zagrać A5, jak przeciwnik to przepchnie, ja sobie wracam i okazuje się, że nie bardzo przeciwnik ma jak tego gońca mi jeszcze dodatkowo zaatakować. Natomiast przeciwnik pomyślał, pomyślał i stwierdził, dobra, jednak w to nie wchodzę, zrobił sobie roszadę, no i tutaj zagrałem A5, pyk, pyk, A4, wróciłem sobie hetmanem, dokończyłem rozwój, mieliśmy taką pozycję, goniec E3 i B6. I ja zdawałem sobie sprawę z tego, jaka jest obiektywna ocena pozycji, bo nie jest ona trudna do oceny, jest ona koło równości. Białe i czarne mają jakieś tam rzeczy, na które mogą grać, ale obiektywnie ta pozycja jest równa. Natomiast moja logika była taka, że okej, przeciwnik ma tego silnego skoczka, ale kto wie, może kiedyś poderwę centrum, może będę atakował pionka na E5, może w jakiejś sytuacji tego skoczka sobie wymienię I będę grać ewentualnie jakąś końcówkę. Przeciwnik zagrał hetman E2, ruch, którego się spodziewałem. No i teraz właśnie stwierdziłem, że problemem jest ten skoczek, więc zadam przeciwnikowi pytanie, czy tradujemy. No i jeżeli przeciwnik by to zbił, wiecie, taka idealna pozycja, do której ja chciałbym dążyć, to jest coś takiego. Tę pozycję oceniałem, że będzie dla mnie, ona może nie wygrana, ale będzie dla mnie lepsza, bo mam otwartą linię B. Mogę kiedyś, jak będę chciał zagrać C4, mogę sobie poprawić tego skoczka i powinno być spoko. A nawet to, że ja odbiłem wieżą, sprawia, że moja wieża już łatwiej będzie zdublowana. Także to była pozycja, do której chciałbym dążyć, natomiast wiedział także o tym mój przeciwnik. Dlatego zagrał ruch skoczek z F na D4, nastąpiło skoczek C6, no i przeciwnik teraz to zbił. I oczywiście mogłem zagrać normalnie, czyli tak, tak i gramy sobie dalej, wracam sobie wieżą, bla, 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 bla. Natomiast ja policzyłem, że w zasadzie to w tym momencie mogę sforsować bardzo dużo wydarzeń na szachownicy. No i tak stwierdziłem, kurczę, skoro mogę to zrobić, skoro mam pół godziny przewagi już w tym momencie, a mamy dopiero 17 ruch, to zrobię tak, bo jest dużo liczenia i być może przeciwnik straci trochę czasu. Także nastąpiło goniec bije D4. I znowu trzeba było parę rzeczy liczyć. Po pierwsze, co jeżeli zbiję tym pionkiem? No to ja po prostu planowałem odbić i uważałem, że ten goniec będzie dla przeciwnika słaby. Co jeżeli zbije? No to to powstało partii, także zobaczycie. Ja też spodziewałem się, że to jest najlepszy ruch i na to powinien przeciwnik iść. Natomiast tu jeszcze ciekawy wariant był taki, że można było zbić tutaj. I jak ja biję, ja policzyłem sobie, że wiecie, taka pozycja dla mnie znowu będzie lepsza, bo ja będę dążył do ruchu B5 i będę atakował te pionki. Czy jest to obiektywnie, wiecie, blisko wygranej? W żadnym wypadku nie, ale wydawało mi się, że mi będzie się grało to łatwiej. Kom w ogóle mówi, że najlepsze, co przeciwnik mógł zrobić w tej pozycji właśnie po ruchu goniec D4, to zdecydować się na bicie, bicie i tutaj taki dziwny ruch jak hetman B5. Ale no to nie wygląda sensownie. W sensie komputerowi się to podoba, na jakimś konkrecie prawdopodobnie, natomiast to wygląda dziwnie, bo jesteśmy trochę, to jest takie samo związanie się ze strony przeciwnika. Natomiast przeciwnik to zbił, nastąpiło bicie, bicie i wieża A7. I ktoś z was może popatrzeć na tę pozycję i tak stwierdzić, Tomeczku, ale po co żeś tak sobie zagrał? <laughs> No i mój, po pierwsze, tak jak mówiłem wcześniej, już, albo nie mówiłem tego, ale chcę, żebyście o tym wiedzieli, a mianowicie ja już nie mam czegoś takiego, że jak pozycja obiektywnie jest równa i mamy końcówkę, to ja chcę płakać, bo kurczę, zremisuję sobie partię. Jeżeli przeciwnik zagrałby idealnie, jeżeli przeciwnik by zremisował ze mną, no to spoko, ale tu jest jeszcze kupa gry. Moja logika, idąc na tę pozycję, była taka, że ja prawdopodobnie pierwszy opanuję linię C. I powinno być spoko, bo to jest jedyna otwarta linia.
I dlatego ja ją opanuję jako pierwszy, bo ja już mam wieżę na A7 i mogę zagrać tak i tak, a przeciwnik nie może się tutaj zdwoić. Dlatego on zagrał wieża C1. Tu już zaczynają się bardzo ciekawe warianty, które trzeba liczyć i oczywiście można spojrzeć na tę partię i sobie pomyśleć, że wiecie, easy giereczka dla jednego czy drugiego, no bo tam zobaczyć, jak partia szła, ale żeby wam pokazać wariant, który na przykład trzeba było policzyć i musiałem to w miarę policzyć, idąc na całą tę pozycję, to jest hetman, tu nie, <laughs> to jest hetman B5. No i okej, bicie, bicie, atakuje, opanowywuje linię, ale przeciwnik zagra tutaj. Ja zagram tutaj, przeciwnik może to zbić, zbić, zagrać B4. Ja nie mogę zbić, bo dostaję mata, więc musiałbym zagrać A4. I tutaj liczyłem, że oponent podejdzie sobie królem, ja zagram wieża A7, przeciwnik zagra wieża A3 i tak się zastanawiałem, czy to jest wygrana dla mnie, czy nie jest, bo z jednej strony niby mam wolnego pionka, co nie? Ale z drugiej strony, kurczę, no jak mam progresować? I nie wiem, nie znam odpowiedzi na to pytanie. Komputer mówi, że to jest -1, ale komputer w remisowych pozycjach bardzo często też podaje jakąś przewagę. Ale spodziewałem się, że będę po prostu próbował. Przeciwnik zagrał jednak wieża C1, ruch, którego się spodziewałem. Nastąpiło wieża C7, no i znowu były rzeczy, które trzeba liczyć, bo na przykład hetman B5 znowu jest. I po hetman B5 w ogóle planowałem zagrać chyba w taki sposób. To mi się wydawało, że będzie mega mądre. Jest ruch hetman A6, żeby kontrolować jakoś pole na C8. Więc wiecie, dużo różnych ruchów. Teraz w ogóle zobaczyłem, że po hetman A6 jest hetman A4. Poświęcenie hetmana, bo daje, może nie mata, nie? Przeciwnik może to zbić, ale to by była wygrana dla mnie wieżówka. Dlatego przeciwnik to zbił, zbił i teraz zagrał hetman B5. I tak kurczę, mój następny ruch przeoczył trochę ideę przeciwnika, no bo ja zagrałem najbardziej logicznie, czyli wieża na C8. Przeciwnik zagrał G3 i ja się tak zastanawiałem, czy może na przykład chcę wymienić hetmany i próbować grać wieżówkę, bo znowu to ja kontroluję linię C. Ale stwierdziłem, dobra, zagram sobie H5 i po pierwsze przeciwnik musi trochę bardziej uważać, bo może kiedyś, jak się jeszcze nie wymieniam hetmany, to ja zagram H4, może H3, może zbiję, wiecie, jakieś tam problemy. A po drugie robię sobie lufcik. Ale nie zauważyłem, że przeciwnik ma ruch wieża A3. I teraz są takie nieprzyjemne rzeczy. Nie mogę za bardzo zagrać tutaj, bo wieża C3, no i jak ja zbiję, to przeciwnik to bije i odbija hetmana i przegrywa. Więc są delikatne problemy. Natomiast ja wiedziałem, że zawsze mogę dać szacha tu. No i teraz zacząłem liczyć masę rzeczy. Zauważcie, że mam godzinę więcej na zegarze. No i tutaj wziąłem taki, powiedzmy, pierwszy, głębszy namysł. Co tutaj chcę zrobić? Bo początkowo myślałem na przykład o takim ruchu jak H4. Czy to ma sens? Ale to, co mi się nie podobało, to fakt, że oponent zawsze może mieć ruch wieża C7, wieża C3. I po wymianie, wymianie, wymianie przeciwnik zagra tu Tu, wisi mi to, wisi mi to, no i będzie prawdopodobnie jakiś wieczny szach. Więc miałem pewne kłopoty, bo nie chciałem remisować, chciałem tutaj wygrywać i wpadłem na pomysł, który bardzo mi się podczas partii spodobał, aczkolwiek z takiego kronikarskiego obowiązku dodam, że obiektywnie nie jest to nawet najlepszy ruch. Ale biorąc pod uwagę sytuację na zegarze i sytuację na szachownicy, stwierdziłem, że będzie to mądre, bo zagrałem tak. Król H7 w takiej pozycji, gdzie można by było myśleć o matowaniu. I chodzi mi tylko o to, że jak teraz przeciwnik zagrałby wieża C3, to jak ja to zbiję, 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 to tutaj nie ma szacha. I ja wiecie, nawet królem mogę to próbować obronić, więc albo zbić po prostu i dawać jakieś szachy. Więc to była taka idea i widziałem, że przeciwnik ten ruch przeoczył i zaczął myśleć. A biorąc pod uwagę, że było już 14 minut na zegarze u niego i 14 ruchów do wykonania, no to stwierdziłem, że to będzie taki ruch, który sprawia oponentowi problemy. No bo wiecie, nastąpi tak, no to ja sobie może zagram G6, może sobie wrócę, nie wiadomo. Więc on zagrał wieżę F3, co było dobrym ruchem. Ja zagrałem hetman E1 i prawda jest taka, że ja trochę udaję, że czymś grożę, bo nawet oponent mógł zagrać tutaj i po wieża C1 mógł próbować albo mnie szach tutaj, tutaj i tam wiecie, nic tu <laughs> realnie nie grozi. On może sobie odejść i po tym szachu król idzie na H3 i nic złego się nie dzieje. Ale wiecie, mało czasu, no i zagrałem trochę przeciwko temu, że przeciwnik ma mało czasu, jeżeli zagrałby najlepsze ruchy, no to stwierdziłem, no to trudno, wybronił się i tyle. Przeciwnik zagrał wieża E3. Ja zagrałem hetman D1 i teraz nastąpił ruch, który mnie całkiem ucieszył, bo ja się obawiałem, że nastąpi hetman D7 i nie byłem przekonany, co bym zagrał, bo mogę zagrać tu i po tym, wiecie, no próbować jakoś szachować, ale nie widziałem nic więcej. Ale z drugiej strony stwierdziłem, że wiecie, no cały czas jakieś szachy mogę próbować i powinno być spoko. Ale trochę się tego bałem. Natomiast przeciwnik zagrał ruch, który mnie całkiem ucieszył, ponieważ zdecydował się zagrać hetman D3 i wymienił hetmany, bo miał mało czasu i pomyślał, że jak wymieni hetmany, to będzie mu się grało łatwiej. Dlatego co do zasady, nie powinniście, jak gracie klasyka, chcieć zejść, żeby, wiecie, była godzina przewagi dla przeciwnika, bo siłą rzeczy nie będziecie mieć czasu i będziecie bardzo często popełniać jakieś takie niedokładności, bo po biciu okazuje się, i zobaczyłem to dopiero z silnikiem, że ta wieżówka jest dla mnie wygrana od razu. To znaczy, tu mam pewien wariant, który nie jest oczywisty w żadnym wypadku, ale wygrywa mi giereczkę, bo ja zagrałem F6 i to nie było dobre. Przeciwnik, a mogłem zagrać wieża C2. I chodzi o to, że jak oponent zagra tu, to ja gram wieża C4. Tutaj biję na A4, nie ma jak bronić tego pionka i spoko. I to nie byłoby trudne do policzenia. Tylko po wieża C2, B3 Okazuje się, że jest tylko jeden ruch, który mi tutaj wygrywa gierkę. I jest to ruch G5. Żeby potem zagrać jakoś, wiecie, G4, podchodzić królem, no nie było to dla mnie oczywiste. Dlatego zagrałem F6. Stwierdziłem, że od tego momentu będę sprawiał przeciwnikowi takie, wiecie, realne problemy, bo można pomyśleć o ruchu F4, ale wtedy trzeba się liczyć z tym, że się straci pionka. Można pomyśleć o biciu, można to zostawić, zagrać wieża E3. Więc stwierdziłem, że to będzie taki ruch, który może oponentowi sprawić jakieś kłopoty. Nastąpiło bicie, poprawne bicie, no i król zaczął podchodzić. Na ruch wieża E3 ja planowałem ustawić wieżę tutaj i stwierdziłem, że nic złego się nie dzieje. Więc król F3, król B3, król G6. No i tutaj na przykład to jest taka pozycja, że gdyby przeciwnik miał więcej czasu, to być może policzyłby, że po ruchu wieża C3 ta pionkówka, pomimo tego, że ja te pionki będę pchał, to ta pionkówka ja oceniałem, że może być nawet dla mnie przegrana. Więc przeciwnik powinien tutaj zagrać wieża C3. Natomiast nie zdecydował się na to, no bo to wieżówki raczej są remisowe tego typu. Taka wieżówka powinna być remisowa. Pionkówka nigdy nie wiadomo. Dlatego zagrał król E3. Ja zagrałem wieża C4, żeby przyatakować pionka. Oponent zagrał wieża B3. No i tutaj stwierdziłem, że okej, atakuję. Nastąpiło H4, no i podchodzę królem. Obiektywna ocena tej pozycji minus 0,2. Ale z ludzkiego punktu widzenia ja czułem, że naprawdę jest spoko. Przeciwnik ma 3 minuty, musi zagrać w tym czasie 6 ruchów bodajże, więc powinno być dobrze. Zauważcie też, że potencjalnie mogę zagrać tu. I więc przeciwnik musi bronić. Jak nastąpi F3, to ja gram tutaj i zdobywam pionka. Więc wiecie, to są takie kłopoty, które przeciwnik musi rozwiązywać na bieżąco, a ma on bardzo mało czasu. Nastąpiło król F3. Ja sobie wróciłem wieżą na C6. Stwierdziłem, że to będzie dość chytre, bo teraz co ma przeciwnik zrobić? <laughs> Jak wieżą się gdzieś wróci, no to po wieża C3 traci pionka. Jak się nie wróci, no to czym ma zagrać? Jak zagra wieża E3 na przykład, to ja już mogę grać E5 i po biciu biciu te pionki idą. Więc wiecie, komputer tutaj mówi, że ta pozycja to jest cały czas remis, ale no nie jest prosto wykonywać posunięcia, bo jak przeciwnik odejdzie tutaj, to ja już podchodzę królem. Przeciwnik sobie odejdzie, ja gram wieża C3 i cały czas będę go atakował z jednej czy też z drugiej strony. I tu policzyłem, że po tym ruchu, po wieża E1 mogę sobie wrócić, atakuję tego pionka. Wiedziałem, że ta pionkówka będzie już dla mnie wygrana, bo króla ustawię sobie pewnie na G4 i po prostu wygram gierkę. Więc przeciwnik znowu znalazł najlepszy ruch, czyli król E2. Ale ja podchodzę. Idę na G4, może podejdę tutaj. Przeciwnik odszedł, no to ja lecę dalej. I tutaj komputer mówi, że teraz jest ostatnia szansa dla przeciwnika, żeby on tę partię jeszcze mógł utrzymać. Bo według komputera trzeba było zagrać tu. I po ruchu król G2 trzeba było poświęcić pionka. No i tutaj, ok, jest wieża G3 i ten pionek jest zaatakowany. Więc to wszystko trzeba by było zobaczyć, co nie? Przeciwnik jednak zagrał wieża E3.
No to ja podchodzę. Przeciwnik nawet w tym momencie mógł zagrać G4 tu i komputer ocenia, że ta pozycja to jest równowaga. Ale to nie stanęło w partii, bo przeciwnik zagrał posunięcie F4 i jego plan był taki, że on będzie trzymał gardę pięści twarde. Że w zasadzie to on ma dużo słabości, on ma tego pionka słabego, tego pionka słabego, tego pionka słabego, ale ta wieża wszystkiego tutaj broni i jeszcze atakuje mojego pionka na E6, więc taki był plan przeciwnika. Natomiast to, czego mój przeciwnik nie zobaczył, i to jest, zaczyna się ten piękny moment w partii. Przeciwnik nie zauważył, że ja mogę zagrać król F2 i jest przed przeciwnikiem dość dużo problemów. Bo jak ta wieża pójdzie sobie na przykład do szacha, to ja skubnę tego pionka, zdobędę kolejne pionki i wygrywam. Jak przeciwnik będzie stał w miejscu, to niestety, ale po ruchu wieża C3 ta pionkówka już jest dla mnie wygrana. Więc przeciwnik ma tylko jeden ruch, który nie przegrywa mu partii od razu, czyli wieża idzie na D3, ale problem jest taki, że to, co ja teraz chcę zrobić, to zagrać tu, tu, zbić tego pionka i wygrać giereczkę. Więc zagrałem wieża C8, nastąpiło król D1. Zauważcie, wieża nie może iść tutaj, bo wymiana wież wygrywa mi gierkę. Nie może iść tutaj, bo po wieża C2 po prostu nastąpi wymiana i też wygrywam. Ruchy typu F5 nie pomagają, bo ja to po prostu zbiję i dalej będę mieć pionki, które po ruchu wieża G8 będą tutaj zbijać. Dlatego przeciwnik zagrał król D1, no i tutaj jeszcze tak wykazałem się taką, powiedzmy, techniką trochę bardziej, bo oczywiście mogę zagrać tu. Przeciwnik zagra tu, to jest cały wariant, który policzyłem. Tutaj ja sobie to zbiję, przeciwnik to zbije, ale tak stwierdziłem, kurczę, jeszcze ten pionek jest atakowany, bla, bla, bla. Dlatego zagrałem ruch w F5, przeciwnik zagrał król D2, teraz zagrałem wieża C7, żeby jeszcze przeciwnik tym królem musiał odejść na dalsze pole. No i w tym momencie stwierdziłem, ok, Tomeczku, to już jest ten moment. Co ciekawe, myślę, że jakbym sobie, wiecie, chodził w kółko, to mógłbym tę partię w tej pozycji mógłbym nabić sobie z 40 ruchów, jakbym chciał, no ale po co? <laughs> Ale przeciwnik może się ruszać tylko królem w te i we w te, co jest dość smutne, jeżeli chodzi o tę pozycję dla przeciwnika. Także wieża G7, nastąpiło wieża C3, ja po prostu zbiłem, przeciwnik zagrał wieża C6, no i tutaj musiałem po prostu policzyć, które pionki chcę pozbijać. Zauważcie, jak te pionki smutno wyglądają. Nastąpiło wieża E6, dałem szacha. Zauważcie, jakbym nie zagrał tego, co zagrałem, król by był na D2, nie mógłbym tego szacha dać. Dlatego król C2, łobudubu, powybijałem te pionki, no i nie będę was okłamywać, znaczy nie będę przedłużać. Po ruchu wieża A4 przeciwnik się po prostu poddał, ponieważ to jest pozycja, gdzie no ja po prostu ustawię sobie króla, zapcham pionki i wygram. Także wygrałem tę giereczkę. O, teraz widzę, że jestem ciemny strasznie ze względu na oświetlenie. Więc wygrałem tę giereczkę, była ona ciekawa i była taka, że wiecie, trochę powiedzmy podbudowała mi pewność siebie, że umiem takie pozycje wygrywać w taki techniczny sposób. No i faktycznie małe błędy, które przeciwnik popełniał, byłem w stanie wykorzystać. Także Tak to wyglądało i wydaje mi się, że drużyna również wygra partię. Przynajmniej tak to wygramy mecz prawdopodobnie. Także spoko, na dole będzie link, jeżeli nie zapomnę go wrzucić. Także trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Elo!